Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy leniwe z sera śmietankowego. Będzie to chyba jedna z najszybszych potraw, jaką do tej pory umieściłem na moim kanale. Bo samo przyrządzenie i przygotowanie tej potrawy to jest naprawdę dosłownie kilka minut. A potrawa sama w sobie bardzo smaczna. Nie wiem, czy jest w ogóle Wam znana, bo to w zależności też od regionu w Polsce. U mnie jest bardzo znana. Także zapraszam na film, pokażę Wam, jak to zrobić. Naprawdę jest bardzo prosto. Pokażę Wam, z czym to u nas się je. Jak zawsze po filmie zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie jakiś komentarz, napiszcie, jak u Was się nazywa ta potrawa, jeżeli ją znacie, bo wiem też, że co do regionu w Polsce są też różne nazwy tej potrawy. Także zapraszam na film i możemy zaczynać. W pierwszej kolejności musimy sobie tutaj wrzucić serek śmietankowy. Ja tutaj mam dwie kostki, czyli w sumie kostka ma 250 gram, czyli ja tutaj zużyję 500 gram. Serek śmietankowy może być półtłusty, może być pełny, w zależności już od tego, jaki lubicie. Serek już mam dodany. Teraz musimy dodać tutaj dwa jajka. Na każdą kostkę 250 gram ja dodaję zawsze jedno jajko, czyli jak mam 500, dwie kostki, czyli dam tutaj dwa jajka. Dwa jajka właśnie mam dodane. I teraz dajemy szczyptę soli, ale dosłownie naprawdę szczyptę. Ja tylko tutaj, tak jak widzicie, delikatnie posypałem solą. Teraz musimy sobie to dobrze wymieszać. Ja dzisiaj będę to mieszał widelcem. Możecie to zrobić pałką, możecie to zrobić łyżką, a możecie też to zrobić sobie w jakimś robocie. No ja dzisiaj tutaj zrobię, można powiedzieć, prawie tradycyjnie, bez żadnego robota. Musimy teraz to dobrze przemieszać i jak będziemy to mieli dobrze przemieszane, zaraz Wam powiem, co dodajemy dalej. I ja już mam tutaj prawie przemieszane dobrze. Swoją drogą jestem ciekaw, jak u Was na to wołacie. No u nas na to się mówi leniwe. Po prostu leniwe. Nie wiem, skąd taka nazwa się wzięła. Od zawsze tak tutaj mówimy. Babcia tak mówiła, mama tak mówiła. No i ja też teraz tak to nazywam. Leniwe. Napiszcie w komentarzu właśnie, jak u Was na to się mówi. Z chęcią sobie poczytam. Może są jakieś u Was jeszcze też ciekawe nazwy tej potrawy, a potrawa bardzo szybka. Ja już mam tutaj wymieszane. Teraz będziemy musieli tutaj dodać sobie mąki. Tak jak już mówiłem wcześniej, ja mam tutaj dwie kostki 500 gram, czyli ja na początek dam niecałą szklankę mąki, trochę więcej jak pół. I teraz musimy to dobrze wymieszać. O co tutaj chodzi? Musimy tutaj teraz zrobić tak, żeby było nam ta konsystencja, żeby tutaj wyszła taka dość naprawdę gęstawa. Jeżeli po wymieszaniu stwierdzę, że jeszcze jest za rzadkie, to tej mąki jeszcze trochę dodamy. A jeżeli będzie dobre, to już mąki nie będziemy musieli dodawać. Musimy teraz to wszystko dobrze znowu z tą mąką wymieszać i za chwilę do Was wrócę.
No i ja muszę powiedzieć, że ja jestem zadowolony. Proszę zobaczyć, to jest naprawdę gęste. I to właśnie tak mniej więcej powinno wyglądać. Ja już tutaj mąki dodawać nie będę, bo ja jestem z tego zadowolony. Co teraz zrobimy? Zanim będziemy kontynuować z tym, teraz proponuję, abyśmy wstawili sobie wodę. Wlewamy tutaj wodę i musimy tą wodę zagotować. Jak ona będzie się gotowała, wtedy będziemy już wrzucać nasze leniwe, które za chwilę powiem, jak dalej będziemy przygotowywać. Ja teraz wstawiam wodę i zaczynam ją sobie gotować. Ja już mam wodę wstawioną, teraz przejdziemy do sera i będziemy kontynuować. Teraz musimy sobie wysypać trochę mąki, bo tutaj na tej mące właśnie będziemy kulać wałeczki. Mąkę wysypujemy, żeby nam ser nie przykleił się do deski. Możemy to trochę sobie rozklepać. I teraz musimy nałożyć najlepiej łyżką albo tym widelcem, który mieszaliśmy, jakąś część tej porcji, którą tam wymieszaliśmy. I ukulamy z tego teraz wałeczek. Szybko kulamy po mące, żeby nam nie przykleiło się ani do rąk, ani do deski. I proszę zobaczyć, wałeczek zaczyna mi już się formować. Kulamy go dalej, tak żeby on nam tutaj taki dość sporawo na długość wyszedł. Podrzucimy trochę mąki. Jeszcze trochę rozkulamy. I wałeczek kulamy tak do grubości, no mniej więcej tak jak jest duży palec, no mój akurat może jest duży, to też będę robił pod swój palec. Jeszcze trochę rozkulam. I pierwszy wałeczek mam gotowy. Co teraz jeszcze zrobię? Teraz delikatnie go przyklepię. Proszę zobaczyć. I wyszedł nam taki płaski wałeczek. I tak musimy sobie właśnie przygotować wałeczki z całego sera, który mieliśmy przygotowany. Ja sobie teraz przygotuję pozostałe. No i jak widzicie, u mnie wyszło 5 paseczków. Co teraz zrobimy? Teraz paski będziemy ciąć na małe kawałki. Ja robię to zawsze pod ukosem. Zbliżę może trochę kamerę. Ja robię to w ten sposób, o. I na takie kawałki 2-3 cm. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Proszę zobaczyć. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. I na takie tak zwane rąby musimy pokroić wszystkie paseczki i za chwilę będziemy wrzucać, bo woda już się u mnie prawie zagotowała. Jak widzicie, ja już mam część tutaj pokrojone, dokładnie połowę. I teraz u mnie woda się już gotuje, więc wrzucamy to na wrzątek. No i tak jak widzicie, woda się gotuje. I teraz wszystkie te kawałki, które wrzuciliśmy, pokroiliśmy, przepraszam, wrzucamy do środka, nie wrzucamy ich za dużo, bo one też nam w trakcie gotowania trochę urosną.
Tak jak teraz widzicie, położyły się na dnie i jak tylko wypłyną do góry, od momentu, gdy wypłyną do góry, będziemy je gotować około 2-3 minutki. No ja mam pierwszą porcję wrzuconą i teraz czekam, jak wypłyną do góry. Teraz w międzyczasie, gdy czekamy, gdy leniwe wypłyną do góry, my szybko bierzemy mały garnek i wstawimy sobie trochę masła i to masło rozpuścimy. Do małego garka wrzucam trochę masła. Masło teraz stawiamy na gaz i w międzyczasie sobie masło rozpuścimy, tak żeby miało płynną konsystencję. Masło właśnie zaczynam sobie rozpuszczać, a proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Wypłynęły nam leniwe już do góry. Teraz woda zaczęła się znowu gotować. Mniej więcej myślę, że około 3 minutki i będziemy je wyciągać. Mniej więcej 3 minutki u mnie minęły. Co teraz robimy? Ja sobie wyciągłem jednego, posmakowałem, jest idealny, więc mogę sobie je teraz wyciągać. Bierzemy sobie taki cedzaczek. Chwileczkę musimy poczekać, żeby ta woda zleciała i ja to sobie bezpośrednio będę kładł na talerz. Wyciągnę tutaj wszystkie i za chwilę pokażę, z czym to będziemy jedli. I ja, tak jak już widzicie, wyłożyłem sobie tutaj na talerzyk. Co teraz zrobimy? Teraz tu mamy rozpuszczone masełko, które wcześniej rozpuszczaliśmy. Polewamy to masełkiem. Damy jeszcze trochę. Proszę zobaczyć, jak to już fajnie wygląda. Żółty kolorek ładny od masełka mamy. Teraz bardzo ważna rzecz. Uwielbiam. U nas wszyscy tak jedzą właśnie z tym. Teraz posypiemy to cynamonem. Cynamonu dajecie tyle, ile lubicie. Ja myślę, że cynamon do tego pasuje rewelacyjnie. Co jeszcze tutaj dodajemy? To już, jeżeli ktoś lubi, to może dać, jeżeli nie, to nie. Ja tutaj posypię to jeszcze trochę cukrem. Tylko tak dla słodkości. I gotowe. Proszę bardzo. Proszę zobaczyć. Pięknie wygląda. Bardzo szybkie w przyrządzaniu. Myślę, że to jest chyba moja najszybsza potrawa, jaką zrobiłem na tym kanale, bo naprawdę przygotowanie to jest kilka minut i mamy gotowe. A jest bardzo smaczne, zapewniam Was. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jak zawsze zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie jakiś komentarz, dajcie łapkę do góry, napiszcie, jak u Was ta potrawa się nazywa, jeżeli ją znaliście. No a jeżeli jej nie znaliście, no to musicie ją spróbować i zrobić. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia mojego kanału, jest tam naprawdę wiele ciekawych filmów. No teraz życzę wszystkim smacznego, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!